You know, it's one thing to have something by faith.
Wiecie, czym innym jest w coś wierzyć, a zupełnie inną rzeczą jest tego doświadczyć.
It's another thing to have it in your experience.
Czym innym jest posiadać to legalnie, jak ja to określam.
It's one thing to have it legally, as I call it. There are many blessings that are ours legally because Christ has died, His blood has been shed, He has sealed the new covenant in His blood, and as a born-again believer, we are joint heirs with Him, and we have an inheritance.
Jest wiele rzeczy, które prawnie nam się należą, ponieważ umarł za nas Chrystus. Jego krew jest odkupieniem, Jego krew zapieczętowała nowe przymierze, a jako nowonarodzeni wierzący jesteśmy współdziedzicami z Nim. Zapewnił nam spadek, który prawnie nam się należy, jest nasz.
It's ours legally, it's ours. But it's the possessing of it that sometimes becomes an issue for people.
Ale przyjęcie go stanowi dla niektórych ludzi pewien problem.
The Israelites came out of bondage in Egypt.
Izraelici wyszli spod ucisku w Egipcie. W Egipcie byli niewolnikami.
They were slaves in Egypt.
Bycie niewolnikiem i grzeszenie jest jakby sobie równe.
It's equivalent to being a slave to sin. God sent them a deliverer, Moses.
Bóg wysłał im ratunek Mojżesza.
He has sent us a deliverer, Jesus Christ.
Naszym wybawicielem jest Jezus.
And we have come out of slavery to sin.
Zostaliśmy wybawieni z niewoli grzechu.
They came out of slavery to Pharaoh, and they headed for a place called the Promised Land.
Izraelici wyszli spod niewoli faraona i zmierzali do miejsca zwanego Ziemią Obiecaną.
We come out of the bondage to sin, and we hear all about the promises of God, and we start learning how to appropriate them in our life.
My wychodzimy z więzów grzechu, znamy wszystkie Boże obietnice i zaczynamy się uczyć, jak stosować je w naszym życiu.
Well, the Israelites had to go through a place that the Bible calls the wilderness.
Izraelici musieli wyjść z miejsca, które Biblia nazywa pustynią.
It was an 11-day journey as the crow flies, straight across that wilderness.
Ich wędrówka przez pustynię w linii prostej powinna trwać 11 dni. Jednak ciągnęła się przez 40 długich, beznadziejnych, bolesnych lat, zanim w ogóle niektórzy z ludzi ją zakończyli.
However, it took them 40 long, miserable, painful years before some of them ever finally entered.
A większość nie doszła do celu, mówiąc przy okazji.
Most of them did not, by the way. Of the several million people that came out, or about 1.5 million, I think, with children, very few entered the promised land.
Setek tysięcy ludzi, którzy wyszli z Egiptu, myślę, że około 1,5 miliona licząc dzieci, zaledwie kilku weszło do ziemi obiecanej.
Joshua, Caleb, and some of the children that were not at the age of accountability, when God finally got fed up with them enough to say, you're not going to enter the promised land.
Jozue, Kaleb i niektóre dzieci, które jeszcze nie były pełnoletnie. Kiedy Bóg już wreszcie miał naprawdę dość swojego ludu, rzekł: nie wejdziecie do ziemi obiecanej.
Now, we look at their story and we shake our heads and think, how dumb, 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 dumb.
I teraz przyglądamy się ich historii i jesteśmy w szoku i myślimy, ale głupi, głupi. Skoro było zaledwie 11 dni drogi, jakim cudem dojście tam zajęło im aż 40 lat?
If it was only an 11-day journey, how could it have taken you 40 years to get there? But we need to wake up and smell the roses tonight and realize that many of us have wandered around the same mountains over and over and over too long.
Ale musimy się obudzić i zacząć cieszyć się życiem i zdać sobie sprawę, że wielu z nas wciąż chodzi w kółko tej samej góry.
And my word to you tonight is it's time to go through and move on quickly toward the promised land.
Wciąż i wciąż i wciąż. Zbyt długo. Więc dziś wieczorem kieruję do was słowo. Czas wyruszyć i szybko zmierzać do ziemi obiecanej.
So, they thought their enemies were the problem.
Izraelici myśleli, że to ich wrogowie byli problemem.
It was the Ishmaelites and the Hivites and the Jebusites and the Canaanites, and we all have our own brand of ites.
Byli to Ismaelici, Chiwici, Jebusyci, Kananejczycy i my też mamy takich swoich itów. To mogą być źli mężowie, zrzędliwi sąsiedzi, twoje choroby, bieda, zła przeszłość.
It may be the bad husbandites, the grouchy neighborites, the sicknessites, the povertyites, the bad pastites, but we've all got our own ites.
Ale każdy ma jakichś swoich itów i myślimy, że to oni są naszym problemem.
And we think that they are our problem, the devilites.
Diabelskich itów.
It's the devil, if he would leave me alone.
To diabeł. Gdyby tylko zostawił mnie w spokoju, gdyby to, gdyby tamto, gdyby jeszcze coś innego.
If this, if that, if something else. But as I began to study many, many, many years ago and search this out more deeply, I realized that very clearly from Scripture we can learn that it was not their enemies that was their problem, because you see, God was on their side.
Ale kiedy ja zacząłem studiować Słowo Boże wiele, wiele lat temu i głęboko je badałam, uświadomiłam sobie bardzo jasno, że to nie wrogowie byli ich problemem, bo widzicie, Bóg był po ich stronie.
A jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam?
And if God be for us, who can be against us? There's nothing in this world that can defeat us if God is for us.
Nie ma nic na tym świecie, co mogłoby nas pokonać, jeśli Bóg jest z nami, a Bóg był po ich stronie.
And God was on their side. He told them, if you will do what I'm telling you to, you can make a quick trip across this desert and enjoy my promises.
On powiedział, jeśli zrobicie to, co wam nakazuję, to wasza wędrówka przez pustynię będzie krótka i będziecie cieszyć się z moich obietnic, ale oni tego nie uczynili.
But they did not do that. It wasn't their enemies.
I to nie była wina ich wrogów, to nie była wina Kananejczyków, Peryzytów, Chiwitów, wszystkich tych wrogów, olbrzymów mieszkających w tej ziemi.
It wasn't the Canaanites, the Perizzites, the Hivites, all the enemies that they were in. It wasn't the giants in the land. It was their wrong mindsets and their wrong attitude.
Zawinił zły umysł ludu i zła postawa.
They did not know how to think the way God wanted them to think.
Oni nie wiedzieli, jak myśleć w sposób, którego oczekuje od nich Bóg.
You absolutely can think your way out of bondage and think your way into freedom if you learn to think the way that God wants you to think.
Zapewniam cię, możesz zaplanować drogę do swojej wolności, jeśli nauczysz się myśleć w sposób, w jaki Bóg chce, żebyś myślał.
It is impossible to have victory and think bondage.
Nie możesz odnieść zwycięstwa, mając zniewolony umysł.
It's impossible to be happy and think sadness and depression.
Nie możesz być też szczęśliwy, mając ponure myśli i handrę.
It is impossible to be free from sin while you think that you are in bondage to sin.
Nie możesz być wolny od grzechu, jeśli myślisz, że jesteś zniewolony grzechem. Wspaniały przykład na poparcie tych słów znajduje się w liście do Rzymian 6, werset 2.
There's a great example of this found in Romans chapter 6. In Romans chapter 6, verse 2, Paul said, how can you live in sin when you're dead to sin?
Paweł mówi, jeżeli umarliśmy dla grzechu, jakże możemy żyć w nim nadal?
The Bible tells us that when Christ died, we died in him, that he took sin to the cross, and that we are dead to sin and alive to righteousness.
Biblia mówi nam, że kiedy umarł Chrystus, my umarliśmy razem z Nim, ponieważ On poniósł grzech na krzyż, a więc jesteśmy martwi dla grzechu i ożywieni dla sprawiedliwości.
You know what that means?
Wiecie, co to oznacza?
There's a part of you, the born-again part of you, does not want anything to do with sin.
Jest taka część ciebie, nowonarodzona część ciebie, która nie chce mieć nic wspólnego z grzechem.
It's dead to sin.
Jest martwa dla grzechu.
That's why now, when you sin, it bothers you.
Dlatego teraz, kiedy grzeszysz, martwisz się. Zanim narodziłeś się na nowo, to cię nie kłopotało.
Before you were born again, didn't bother you.
Nie przejmowałeś się, nawet to kochałeś, sprawiało ci to radość.
You didn't care. You loved it. You enjoyed it. But once you get born again, now you have a new set of problems because you cannot comfortably sin anymore.
Ale kiedy już się narodzisz na nowo, masz jakby nowy zestaw problemów, bo nie możesz już grzeszyć bez wyrzutów sumienia.
It makes you miserable.
To cię unieszczęśliwia, bo jest w tobie ta część ciebie, która nie chce grzeszyć.
So there's a part of you that doesn't want to sin. However, you still carrying around the flesh, an unrenewed mind, wild, out-of-control emotions, and a stubborn will that has to be worked on by God and the Holy Spirit.
Wciąż są pewne sprawy do załatwienia, jak nieodnowiony umysł, niepohamowane emocje i upór, gniew, nad którymi musi popracować Bóg i Duch Święty. I to jest właśnie nasza pustynia.
That actually is our wilderness.
Nasza dusza, aż do momentu, kiedy zostanie odnowiona przez Słowo Boże, jest naszą pustynią.
Our soul, until it's renewed by the Word of God, is our wilderness. We have to learn how to let God, who is in our spirit,
Musimy nauczyć się, jak pozwalać Bogu, który mieszka w naszym duchu, zmieniać naszą duszę.
invade our soul. He doesn't want to just live in this little place in the spirit.
Bóg nie chce zostawić w niej tylko trochę miejsca dla Ducha Świętego.
He wants to get out into your mind, into your emotions, into your will, into your finances, into your relationships, into your entertainment, and he wants to finally be seen through you as a bright shining light so the world can say, that person's got something that I want.
Chce być w twoim umyśle, w twoich emocjach, w twojej woli, w twoich finansach, w twoich związkach, w czasie relaksu i ostatecznie chce, aby inni ludzie widzieli w tobie błyszczące światło, tak aby świat mógł powiedzieć, ta osoba ma to coś i ja też chcę to mieć.
Come on, somebody give God praise.
Oddajcie chwałę Bogu. A więc w liście do Rzymian 6:2 jest napisane, że staliśmy się martwi dla grzechu.
So Romans 6:2 says we're dead to sin, but then Romans 6:11 says, even so now consider yourself dead from sin and alive to righteousness.
A dalej w liście do Rzymian 11:6 czytamy, tak i wy rozumiejcie, że umarliście dla grzechu, żyjecie zaś dla Boga w Chrystusie Jezusie.
I love that because the word consider is a process in your mind.
Podoba mi się to, bo słowo rozumieć stanowi część procesu, który zachodzi w twoim umyśle.
So you might as well say that in Romans 6:2 it says you're dead to sin, but then Romans 6:11 it says, so now think that you're dead to sin.
Zatem możesz powiedzieć, że w Rzymian 6:2 jest powiedziane, że jesteś martwy dla grzechu. Natomiast werset 11 stwierdza, tak więc teraz myślcie o tym, że umarliście dla grzechu.
Believe that you're dead to sin. So we'll say, I'm dead to sin.
Uwierz, że umarłeś dla grzechu.
And sing songs about being free in Christ, but then we're afraid of sin.
A więc mówimy, umarłem dla grzechu i śpiewamy w kościele, że jesteśmy wolni w Chrystusie, ale zaraz potem boimy się grzechu.
We say we're addicted. We're this, we're that.
Mówimy, że jesteśmy uzależnieni, że to, że tamto.
I can't get over this. This is too hard. I can't overcome that. So we stay trapped in that wilderness area.
Nie mogę tego pokonać, to zbyt trudne, nie mogę tego przezwyciężyć. I tak tkwimy w tej pustyni.
We have to begin to think like God thinks and say what God says, and that's going to help us fast track through the wilderness and begin to live in the promises of God.
Musimy zacząć myśleć tak, jak myśli Bóg i mówić to, co mówi Bóg. A to pomoże nam przejść szybko przez pustynię i rozpocząć życie w ziemi obiecanej.
You can control your thinking with God's help, a lot of help from the Holy Spirit, a lot of leaning on the Holy Spirit.
Możesz kontrolować swoje myśli z Bożą pomocą, z ogromną pomocą Ducha Świętego, jeśli będziesz polegał na Duchu Świętym.
You can control your thinking, but not until you learn to actually take an inventory of your thoughts, and I call it thinking about what you're thinking about.
Możesz kontrolować swoje myśli, ale dopiero gdy nauczysz się czerpać z dobrych myśli. Ja to nazywam myśleniem o tym, o czym się myśli.
Where the mind goes, the man follows.
Gdzie umysł zmierza, tam człowiek podąża. Jeżeli nie lubisz swojego życia, idź do domu, spotkaj się sam ze sobą i pomyśl nad tym, o czym zawsze myślisz.
If you don't like your life, go home, have a meeting with yourself, and think about what you have been thinking about. Instead of blaming it on everything else, have a meeting with yourself and just ask yourself if it's time for you to get rid of your stinking thinking.
Zamiast obwiniać wszystkich innych dookoła, spotkaj się sam ze sobą i po prostu zapytaj siebie, czy może nadszedł już czas, aby wydostać się ze śmietnika własnych myśli.
Amen.
Amen? Nastrój swój umysł i trwaj w dobrych myślach.
Set your mind and keep it set on right things.
Wiecie, jednym z najbardziej popularnych, dwa najbardziej znane wersety, po które moim zdaniem sięgamy najczęściej, gdy nauczamy o umyśle, to drugi list do Koryntian 10, 4, 5.
You know, one of the most popular, two of the most popular scriptures, I guess, that we use when we teach on the mind is 2 Corinthians 10:4 and 5. The weapons of our warfare are not carnal, they're mighty through God for pulling down a stronghold.
Gdyż oręż nasz, którym walczymy, nie jest cielesny, lecz ma moc burzenia warowni dla sprawy Bożej.
Casting down imaginations, reasons, and theories,
Nim też unicestwiamy złe zamysły i wszelką pychę podnoszącą się przeciw poznaniu Boga i zmuszamy wszelką myśl do poddania się w posłuszeństwo Chrystusowi.
taking every thought captive under the obedience of Jesus Christ. So we know there's a battle in our mind, wrong thoughts, reasons, theories that don't agree with the Word of God, and the Bible gives us the responsibility of locating them and casting them down.
Zatem wiemy, że w naszym umyśle toczy się bitwa. Złe myśli, teoretyzowanie, tłumaczenie wszystkiego to nie zgadza się ze Słowem Bożym, a Biblia mówi, że jesteśmy odpowiedzialni za podporządkowanie myśli i nastrojenie ich na posłuszeństwo.
Now, it's really not our responsibility by ourselves, because when you start leaning on the Holy Spirit, all you got to do is just say, God, I'm asking you to start making me aware when I'm thinking wrong thoughts.
W rzeczywistości to nie tylko nasza odpowiedzialność, ponieważ kiedy zaczniesz polegać na Duchu Świętym, powinieneś po prostu powiedzieć: Boże, proszę Cię, abyś mnie upominał, kiedy zacznę mieć złe myśli.
Just pray. God, make me aware every time I'm thinking wrong thoughts. Don't let me just sit around and think stupid stuff.
Po prostu módl się: Boże, napominaj mnie za każdym razem, kiedy źle myślę.
Make me aware when I'm thinking bad thoughts.
Nie pozwól, abym kręcił się w kółko i myślał o głupotach, a kiedy zaczynasz modlić się w ten sposób, zaczynasz również zdawać sobie sprawę.
And so as you begin to pray like that, you'll begin to realize, well, I don't need to be thinking that.
Nie muszę tak myśleć, nie powinienem tak myśleć.
I shouldn't be thinking that.
To nie jest zgodne z Bożym Słowem.
That's not in line with the Word of God. And the way those strongholds in our mind is torn down is by being a diligent student of the Word of God, which is part of what you're doing here tonight.
Warownie twojego umysłu zostaną obalone, gdy będziesz pilnym uczniem Słowa Bożego, co właśnie częściowo robisz dziś wieczorem. Nagrodzę was brawami, ponieważ dziś mamy piątkowy wieczór, czyli wieczór imprez.
I applaud you because you took a Friday night. I mean, party night. The work week is over, and you could have done all kinds of things.
Tydzień roboczy się skończył i moglibyście teraz robić różne inne rzeczy.
You could have been out spending your paycheck on something that wasn't going to do you any good, or you could have been in all kinds of places you didn't need to be, or you could have stayed home on your couch because you were tired from working all week.
Mogliście na przykład pojechać do miasta i wydawać ciężko zarobione pieniądze na coś, co i tak nie przyniosłoby wam pożytku. Albo moglibyście być w różnych innych miejscach, w których nie musielibyście być, albo zostać w domu na kanapie, ponieważ po całym tygodniu pracy zasłużyliście na odpoczynek.
But here you are out here, thousands of you, all the way to the top of the building to study the Word of God and to worship Him.
Ale oto jesteście tu, tysiące osób. Budynek jest wypełniony po brzegi, studiujecie Słowo Boże, uwielbiacie Pana.
I applaud you.
Brawa dla was. Ale muszę wam coś powiedzieć, a nie chcę was zniechęcać.
But I also have to tell you, and I don't mean to be discouraging, this is not enough to keep you walking in victory.
To nie wystarczy, aby osiągnąć zwycięstwo.
You'll need to get up and study some more in the morning.
Musisz, wstając z łóżka, sięgać rano po Słowo Boże i studiować je, a potem się modlić, trochę pouwielbiać Boga.
Then pray some, then worship some. Go to church the next day.
Następnego ranka pójść do kościoła, a może udać się na wieczorne nabożeństwo, pójść do kościoła w środku tygodnia, oglądać mój program przez 5 dni w tygodniu, posłuchać czegoś na iPadzie, obejrzeć coś na iPhonie, po prostu wciąż studiować słowo, słowo, słowo.
Maybe go to church the next night. Go to midweek service next week. Watch my TV program all 5 days next week. Get something on your iPad. Get something on your iPhone. Just keep studying the Word, the Word, the Word, the Word, the Word. And pretty soon you begin to think in a completely different way.
A wkrótce zaczniesz myśleć w zupełnie inny sposób.
Romans chapter 12, verse 2 says, be not conformed to this world, but be ye transformed, completely changed by the entire renewal of your mind, so you can prove for yourself what is the good and perfect and acceptable will of God.
List do Rzymian, rozdział 12, werset 2 mówi: nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boga, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe.
Thank you. I love you too.
Dziękuję, też was kocham. Księga Jeremiasza 4,14 mówi: dokądże będziesz podtrzymywać w sobie swoje grzeszne myśli?
Jeremiah 4:14 says, how long shall your grossly offensive thoughts lodge within you?
Kocham to.
I love that.
Jeremiasz 4,14.
Jeremiah 4:14, how long shall your grossly offensive thoughts lodge within you?
Dokądże będziesz podtrzymywać w sobie swoje grzeszne myśli?
So the first thing that I located that I felt like was a problem for the Israelites that contributed to them taking so long to get to victory, and also why many of them never made it to victory at all.
Zatem pierwszą rzeczą, która moim zdaniem stanowiła problem dla Izraelitów, na skutek której przez tak długi czas nie mogli osiągnąć zwycięstwa i niestety wielu z nich nigdy nie osiągnęło zwycięstwa.
And do you know, sadly, there are many people who do believe in Jesus and will go to heaven, but will never, ever, ever enjoy victory here in the earth.
I wiecie, jest wielu ludzi, którzy wierzą w Jezusa i pójdą do nieba, ale nigdy, nigdy nie doświadczą radości zwycięstwa tu na ziemi.
Do you know that?
Wiecie o tym? Nie musisz zwyciężać w życiu, żeby pójść do nieba.
You don't have to have victory to go to heaven. You're saved by the blood of Christ.
Jesteś zbawiony przez krew Chrystusa.
But to enjoy the journey, you need victory.
Ale aby cieszyć się życiową wędrówką, musisz zwyciężać.
And I think to be a proper witness to anybody else, they need to see it working in your life.
I myślę, że aby być prawdziwym świadectwem, musisz pokazywać ludziom, jak wygląda twoje życie.
Amen?
Amen?
So the first thing that I saw that they did was they did not have a positive vision for the future.
Więc pierwszą rzeczą, którą dostrzegłam u Izraelitów, było to, że nie mieli pozytywnej wizji przyszłości.
They were always
Zawsze mówili o przeszłości i myśleli, że przeszłość determinuje ich przyszłość.
talking about the past. They thought their past dictated their future.
I jestem tu, żeby ci powiedzieć, iż nieważne, co zdarzyło się w twojej przeszłości.
And I'm here to tell you that no matter what has happened to you in the past, no matter what is going on in your life right now, it has no power to keep you from having an amazingly awesome future if you will learn to see in the Spirit.
Nieważne, co teraz się dzieje w twoim życiu. Przeszłość nie ma żadnej mocy, żeby odebrać ci wspaniałą, cudowną przyszłość, jeśli nauczysz się patrzeć duchowymi oczami.
The Bible says in Isaiah 11 that Jesus did not see and decide things by the hearing of his ears and the sight of his eyes.
Biblia mówi w księdze Izajasza w 11 rozdziale, że Jezus nie będzie sądził z pozorów, ani wyrokował według pogłosek.
He saw with spiritual eyes, and he listened with spiritual ears.
Jezus patrzył duchowymi oczami, słuchał duchowymi uszami.
And we all have ears on our head and eyes in our head, but we also have spiritual ears and Eyes.
Wszyscy mamy uszy na głowie, ale mamy także duchowe uszy i oczy.
With our natural eyes, we see what's going on around us.
Ludzkimi oczami widzimy, co dzieje się wokół nas i w naszym życiu, ale oczami duchowymi możemy zobaczyć to, czego nie możemy dostrzec ludzkim wzrokiem.
We see what's happened in our life. But with our spiritual eyes, we see what we can't see with these eyes. We look with an attitude of faith, and we say, God says I can have a good future, and I believe that I can have a good future.
Musimy patrzeć na wszystko z wiarą i mówić: Bóg twierdzi, że mogę mieć dobrą przyszłość i wierzę, że mogę mieć dobrą przyszłość. Ostatnio byłam w Starbucksie w pewnym mieście w Utah.
Recently, I was in a Starbucks in someplace in Utah, and a woman recognized me and began to talk to me a little bit.
Pewna kobieta mnie rozpoznała i zaczęła o sobie opowiadać. I powiedziała: napisałam do ciebie list i opowiedziałam ci o swoich problemach i od słowa do słowa zaczęła mi o nich mówić.
And she said, I wrote your ministry and told you all about my problems and so on and so forth. And she began to tell me all about her problems. She said, yes, I tell you, she said, in my life, I have been thrown under the bus.
Powiedziała, tak, opowiem ci. Powiedziała, wiesz, zostałam wepchnięta pod autobus. I oczywiście nie powiedziałam jej tego, bo nie chciałam jej zranić, ale kiedy wyszłam, pomyślałam, no cóż, droga pani, mnie też wepchnięto pod autobus, ale to ja trzymam teraz kierownicę.
And of course, I didn't say this to her because I didn't want to hurt her feelings. But when I left, I thought, well, lady, I've been thrown under the bus too, but now I'm driving it.
Amen?
Amen? Well, she just stopped that I've been thrown under the bus.
Ona po prostu stanęła w miejscu. Wpadłam pod autobus i mówię wam, będzie tkwić w tym martwym punkcie i opowiadać ludziom swoją smutną historię przez kolejny rok, przez kolejne 5 lat, 10 lat.
And I can tell you, she will be sitting somewhere telling somebody the same sad story a year from now, 5 years from now, 10 years from now.
Tylko że jej historia będzie coraz bardziej gorzka, będzie brzmieć coraz mroczniej i mroczniej, ponieważ ona już nie ma żadnej nadziei na lepsze życie.
Only her story will get more and more bitter and will sound worse and worse because she had no hope for change in her life. And I tried to tell her a little bit, well, God can change things.
Próbowałam jej powiedzieć, posłuchaj, Bóg może wszystko zmienić, musisz Mu zaufać, musisz uwierzyć, ale za każdym razem napotykałam mur, od którego odbijały się jedynie same wymówki.
You need to trust God. You need to believe in God. And all I got back every time was some kind of a wall or some kind of an excuse. Her case was a special case.
Jej przypadek jest wyjątkowy, jak żaden inny na ziemi.
It wasn't like any other case. There was nobody that had it as bad as her.
Ona nie zna nikogo, kogo spotkało to, co ją.
She got thrown under the bus, and all four wheels were sitting on her, and she did not have any intention of getting out from under the bus.
Wpadła pod autobus i wszystkie cztery koła po niej przejechały, ale najwyraźniej postanowiła zostać pod tymi kołami.
Well, I decided to drive the stupid bus.
Trudno, ja zdecydowałam, że wezmę kierownicę swojego życia i poprowadzę ten głupi autobus. I ty też możesz zrobić to samo.
And you can do the same thing.
Pozwólcie, że coś wam powiem.
But let me tell you something. This is not something that somebody else can decide for you.
To nie jest coś, o czym może zdecydować ktoś inny zamiast ciebie. To ty musisz podjąć decyzję.
This is something you have to make your mind up to. I'd like us to look as an example at Genesis chapter 13.
Jako przykład posłuży nam Księga Rodzaju, rozdział 13.
We see a man there, Abraham, who lost everything, and yet he ended up with more than he lost.
Widzimy tam mężczyznę, Abrahama, który wszystko stracił. Ale kiedy umarł, posiadał jeszcze więcej niż wcześniej. Czy wiesz, że według zasad Bożej Sprawiedliwości możesz stracić wszystko, co posiadasz, ale jeśli nauczysz się
Do you know that in God's economy, you can lose every single thing that you have, and if you learn to see with the eye of faith, you can end up with more than you gave up.
patrzeć oczami wiary, możesz odzyskać więcej niż straciłeś?
Job lost everything, had such terrible troubles, and in the end, God gave him twice as much as what he had lost.
Hiob utracił wszystko, spotkały go straszne rzeczy, ale ostatecznie Bóg podwójnie wynagrodził mu straty.
Abraham
Abraham
had blessed his nephew, Lot, by sharing what he had with him.
pobłogosławił swojego siostrzeńca Lota. Podzielił się z nim swoim dobytkiem.
And then they both became so prosperous, they had so many cattle and so many employees that they weren't getting along together.
Także oboje zyskali bogactwo. Mieli tak wiele bydła i tak wielu pracowników, że nie mogli się ze sobą dogadać. I pracownicy nie mogli się dogadać.
The employees weren't.
A więc Abraham poszedł do Lota, przejął inicjatywę, ponieważ chciał żyć w zgodzie i powiedział: niech nie będzie sporu między nami.
And so Abraham went to Lot, took the initiative, wanted to be a peacemaker, and he said, I beg of you, let there be no strife between us.
Ty wybierz sobie tę ziemię, którą chcesz, a ja wezmę to, co zostanie.
You decide which part of the land that you want, and I'll take what you don't take.
Myślę, że przyjął niezwykle pokorną postawę, bo ja pewnie bym powiedziała, ja wezmę to, co ja chcę, a ty weźmiesz to, co zostanie, gdyż i tak nie miałbyś nic, gdybym ci tego nie dała.
Now, I think that's a pretty amazing, humble attitude right there. Because I would have said, I'm going to take what I want first, and you can have what was left, because you wouldn't have had anything if I wouldn't have given it to you.
Ale Abraham był oczywiście Bożym człowiekiem.
But Abraham was obviously a godly man.
Prawdopodobnie był to jeden z powodów, dla których Bóg chciał zawrzeć z nim przymierze, co zresztą zrobił.
Probably one of the reasons why God was able to make a covenant with him and use him the way that he did. So sure enough, if you read chapter 13, Lot chose the best portion of the Jordan Valley for himself, and Abraham had to take the leftovers.
I teraz, gdy czytamy rozdział 13, widzimy, że Lot wybrał dla siebie lepszą część doliny Jordanu, a Abraham musiał wziąć to, co zostało. Zatem nie był w najlepszym położeniu.
So he wasn't in very good shape. But in verse 14, it says, the Lord said to Abram, after Lot had left him, lift up now your eyes and look from the place where you are, northward and southward and eastward and westward.
Ale dalej, od wersetu 14 czytamy: Pan rzekł do Abrahama, spójrz przed siebie i rozejrzyj się z tego miejsca, na którym stoisz, na północ i na południe, na wschód i ku morzu. Cały ten kraj, który widzisz, daję tobie i twemu potomstwu na zawsze.
For the land which you see I will give to you and to your posterity.
Twoje zaś potomstwo uczynię liczne jak ziarnka pyłu ziemi.
And in verse 17 it says, arise and walk through the land, the length of it and the breadth of it, for I will give it to you.
Jeśli kto może policzyć ziarnka pyłu ziemi, policzone też będzie twoje potomstwo. W wersecie 17 zaś czytamy: wstań i przejdź ten kraj wzdłuż i wszerz, tobie go oddaję.
So he's saying two things here, both are equally important.
A więc mówi tu o dwóch sprawach.
First, he said, look, north, south, east, and west, and everything you can see, I will give it to you.
Obie są tak samo ważne. Po pierwsze, powiedział: spójrz na północ i na południe i na wschód, cały ten kraj, który widzisz, daję tobie.
Now, he was obviously telling him to look with his natural eyes, but I believe that God wants to say to you tonight, look into the future, and what do you see by faith for your life?
Oczywiście powiedział mu, żeby po prostu spojrzał na to ludzkimi oczami, ale wierzę, że Bóg chce nam dziś powiedzieć: spójrz w swoją przyszłość i co widzisz oczyma wiary. Czy widzisz siebie wolnego od długów?
Can you see yourself being out of debt?
Czy widzisz siebie w swoim własnym domu?
Can you see yourself owning your own home? Can you see yourself with a new car?
Czy widzisz siebie w nowym samochodzie? Czy widzisz siebie w lepszej pracy?
Can you see yourself with a better job?
Czy widzisz siebie jako kogoś, kto jest błogosławieństwem dla wielu, wielu, wielu ludzi?
Can you see yourself being a blessing to many, many, many people?
Czy jesteś w stanie zobaczyć siebie jako osobę, której marzenie się spełnia?
Can you see yourself can you see yourself living your dream, whatever that dream might be?
Jakiekolwiek ono jest.
As long as it's God's dream too, you can live that dream.
Dopóki jest to także marzenie Boga, możesz nim żyć.
Can you see it?
Widzisz je?
If you cannot see it, you will never have it.
Jeśli go nie widzisz, nigdy go nie otrzymasz. A Bóg powiedział do Abrahama: dam ci to, co widzisz.
Then he said to him, and whatever you see, I will give it to you. Now you go and walk it out.
Zatem idź i sięgnij po to.
You go take it.
Idź i weź to. To oznacza, że musisz podjąć działanie.
That means you got to take some action. I had a dream, a God-given dream to preach the gospel.
Miałam marzenie dane mi przez Boga, aby głosić Ewangelię.
It was something God birthed in my heart the first time that I heard a teaching cassette tape back in 1976.
To było coś, co Bóg rozbudził do życia w moim sercu, gdy w 1976 roku usłyszałam nauczanie na kasecie.
I just was so amazed that somebody could take one scripture
Byłam tak zdziwiona, że ktoś mógł sięgnąć po jeden werset z Ewangelii Marka i głosić na ten temat przez prawie całą godzinę i podtrzymać moją uwagę.
out of the book of Mark and preach for almost a whole hour on it and keep your attention.
I wtedy poczułam to palące pragnienie wewnątrz mnie, aby głosić Ewangelię na całym świecie, co w zasadzie było bardzo głupie, zważywszy na fakt, w jakim miejscu wtedy byłam w życiu.
And just this burning desire came in me to preach the gospel all over the world, which was very stupid considering where I was at at the time, so it had to be God. I mean, I was not, let's just say I was your least likely candidate.
Zatem musiał to być głos Boga. Nie byłam, powiedzmy, że byłam ostatnim kandydatem do pełnienia tej funkcji.
to be doing that. So God will put things in your heart that do not make any sense to your mind.
A więc Bóg wkłada w twoje serce rzeczy, które dla twojego rozumu nie mają żadnego sensu.
That's why you cannot live out of your unrenewed mind.
Dlatego nie możesz żyć, mając nieodnowiony umysł.
You have to live in the mind of the Spirit.
Musisz żyć, mając umysł wypełniony Duchem Świętym.
God will show you things that are possibilities for you, but when you read the Word, you have to take it that it's for you.
Bóg pokaże ci rzeczy, które dla ciebie są możliwościami. Ale kiedy czytasz Słowo Boże, musisz je przyjąć, jakby było pisane dla ciebie, a nie dla jakiejś szczególnej grupy bardzo specjalnych ludzi.
Not just that it's for this special group of some special people, but every promise in the Word is for you.
Każda obietnica, którą daje Boże Słowo, jest dla ciebie. Wszystkie są dla ciebie.
They're all for you.
Bóg chce błogosławić ciebie.
God wants to bless you.
Bóg chce promować ciebie.
God wants to promote you.
Bóg chce wywyższać ciebie.
God wants to raise you up.
Bóg chce użyć ciebie.
God wants to use you.
Bóg chce uzdrowić ciebie.
God wants to heal you. Amen.
Amen.
But you have to see that.
Ale musisz najpierw to zobaczyć. Nie możesz czekać, aż dostrzeżesz to tymi oczami.
And you can't wait to see it with these eyes before you believe it.
Musisz uwierzyć.
You have to see it with your spiritual eyes, and then eventually you'll see it with these eyes.
Musisz to zobaczyć swoimi duchowymi oczami, a wtedy ostatecznie ujrzysz to także tymi oczami.
I live in Missouri, which is called the Show Me State.
Mieszkam w stanie Missouri, który jest potocznie nazywany Pokaż mi stan.
Well, in God's economy, you have to believe it first, see it with the eye of faith, and then eventually you'll see it in your spirit.
Bóg widzi nasze życie następująco. Najpierw musisz uwierzyć, potem zobaczyć oczami wiary, a na końcu dojrzysz je w swoim duchu.
But also, even though by faith I claimed what I believed that God had spoken to me and given me, I claimed the promises as mine, I still had to go in and possess that land.
Ale też, mimo że wyznałam wiarę w Boże obietnice, o których mi powiedział i które mi dał, mimo że wyznałam, że otrzymałam obietnicę, wciąż muszę wchodzić i brać w posiadanie ziemię obiecaną.
Now, the word possess is an interesting word because if you study it, it means to dispossess the current occupants and then take the land.
I teraz słowo posiąść jest bardzo interesujące, ponieważ kiedy zgłębiasz jego znaczenie, poznajesz, że oznacza pozbawiać własności bieżących okupantów i odzyskać ziemię. W ziemi obiecanej byli wrogowie, z którymi Izraelici nie chcieli się zmierzyć
So there were enemies in the promised land, and they didn't want to deal with the enemies. So they would not go in.
i dlatego do niej nie weszli.
They just kept wandering around and around, waiting for God to do something about the enemies before they would go in and take what God told them to take.
Wciąż błądzili i czekali na Boga, licząc, że zrobi coś z tymi wrogami, a oni bez trudu wejdą do ziemi i wezmą to, co im się należy.
Now, here's an interesting point.
I tu jest pewna ciekawostka. W zasadzie w przeciągu 2 lat doszli do granicy z ziemią obiecaną.
Actually, in 2 years, they made it to the border of the promised land. And if I took you to Deuteronomy chapter 1, which I think I will right now, let's go to Deuteronomy chapter 1 for a second.
Zabiorę was teraz do pierwszego rozdziału Księgi Powtórzonego Prawa. Tak właśnie zrobię.
Deuteronomy chapter 1, verse 20.
Pierwszy rozdział, werset 20.
And I said to you, you have come to the hill country of the Ammonites, which the Lord your God gives us.
Wtedy wam powiedziałem, przyszliście aż do gór Amorytów, które nam daje Pan, nasz Bóg.
This is Moses saying this.
Mówi to Mojżesz. Patrz, Pan, twój Bóg, wydał tobie tę ziemię.
Behold, the Lord your God has set the land before you. Go up and possess it.
Wejdź, weź ją w posiadanie, jak ci obiecał Pan, Bóg twoich ojców.
And the Lord, the God of your fathers, has said to you, fear not, neither be dismayed.
Nie lękaj się, nie trać ducha.
Then you all came near to me and said, let us send men before us that they may search out the land, that they may bring us word again by which way we should go up and into what cities we shall come.
Wtedy przystąpiliście do mnie wszyscy i rzekliście, wyślijmy mężów przed sobą dla zbadania kraju i poznania drogi, którą mamy iść oraz miast, do których mamy wkroczyć.
And the thing pleased me well, and I took 12 men of you, and I sent you in.
Rzecz wydała mi się dobra. I wziąłem spośród was 12 mężów, po jednym z każdego pokolenia.
These are what we call the 12 spies who went in to check out the promised land.
Mowa o 12 zwiadowcach, którzy poszli sprawdzić ziemię obiecaną.
And sure enough, verse 25 says, they took of the fruit of the land in their hands and brought it down to us and brought us word again and said, it is a good land which the Lord your God gives us.
Kiedy się upewnili, wers 25 mówi, wzięli w ręce trochę owocu tej ziemi, przynieśli wam i takie złożyli sprawozdanie. Kraj, który nam daje Pan, nasz Bóg, jest dobry.
Watch verse 26. Yet you would not go up.
Spójrzcie na werset 26.
But you rebelled against the commandment of the Lord.
Lecz nie chcieliście iść i wzgardziliście nakazem Pana waszego Boga.
Now, I don't have time to go through all this, but later they decided, well, now we will go up.
Nie mam teraz czasu, żeby to wszystko przerabiać, ale podjęli decyzję. Dobrze, teraz tam pójdziemy. A Bóg powiedział, nie, nie próbujcie iść tam teraz, bo chwilowo nie jestem z wami.
And God said, no, don't try to go in now, because now I'm not with you. You should have went when I told you to.
Pójdziecie tam, kiedy wam nakażę.
And so then they were on the border of the promised land.
Czekali więc na granicy z ziemią obiecaną i kiedy Bóg im powiedział, nadszedł czas, aby wejść i posiąść ziemię, oni nie weszli, zbuntowali się przeciwko Bogu.
When God told them, now's the time to go in and possess the land, they would not go in. They rebelled against the Lord, and they wandered around for another 38 years out in the wilderness, and many of them died out there.
A potem kręcili się w kółko i błądzili po pustyni przez kolejne 38 lat, a wielu z nich umarło.
Now, I want to teach you a little lesson tonight.
Chcę, żebyście wyciągnęli z tego małą lekcję dla siebie. Kiedy Bóg ci mówi, że nadszedł czas, żeby się z czymś zmierzyć,
When God tells you it's time to deal with something, when God tells you it's time to deal with something, then there's an anointing on it to deal with it then.
kiedy Bóg ci mówi, że nadszedł czas, żeby się z czymś rozprawić, wiedz, że Bóg cię namaścił, abyś mógł się z tym zmierzyć. I absolutnie nie możesz tego odkładać na jakiś lepszy moment, albo na chwilę, kiedy twoim zdaniem będzie ci łatwiej, albo kiedy będziesz myślał, że jesteś gotowy, bo wówczas możesz stwierdzić, cóż, jestem zmęczony tym czekaniem.
And you can't put it off till a more convenient time, or a time when you think it's going to be easier, or a time when you feel like you're ready, because then you may decide, well, you know, I'm really tired of putting up with this. I think I'll deal with it now. Well, you might find that God's not got that anointing on you at that time.
Dobrze, teraz się z tym zmierzę. Tylko że w czasie, który sam ustalisz, może nad tobą nie być Bożego namaszczenia.
We have to learn when God touches things in our life that we need to take it seriously.
Musimy się nauczyć, jak wyczuwać Boże działanie w naszym życiu i musimy potraktować to bardzo poważnie.
If you know God's dealing with you about a bad attitude, then deal with it.
Kiedy czujesz, że Bóg się mierzy z twoim niewłaściwym nastawieniem do życia, staw temu czoła.
If you know God's dealing with you about unforgiveness in your heart, then deal with it.
Jeśli wiesz, że Bóg leczy twoje złe podejście do nieprzebaczenia, współpracuj z Nim.
Don't make some silly excuse about how hard it is to forgive people.
Nie wykręcaj się niemądrymi wymówkami, jak to ciężko jest wybaczać ludziom.
I'll tell you what's hard, hating people. That is much harder than forgiving people.
Powiem ci, co jest trudne.
Forgiveness is easy compared to hatred and bitterness and resentment and being full of that poison all the time.
Nienawidzić ludzi. To o wiele trudniejsze od przebaczenia. Przebaczenie jest łatwe w porównaniu do nienawiści, goryczy i oburzenia i karmienia się przez cały czas tą trucizną.
If God is dealing with you about a habit that you have, that is a destructive habit, if God is putting his finger on it, then you do not have to even think that you can't do it, because God is never going to deal with you about something without giving you the ability to go all the way through to victory.
Jeśli Bóg konfrontuje cię z twoimi nawykami, które są destrukcyjne, kiedy Bóg kładzie na tę sprawę swoją dłoń, wtedy nawet nie powinieneś myśleć, że nie potrafisz czegoś zrobić, ponieważ Bóg nigdy nie nakaże ci się z czymś zmierzyć, jeśli wie, że nie dasz rady osiągnąć zwycięstwa, więc musisz w nie uwierzyć.
But you got to believe it.
Chcę się z wami czymś podzielić.
Well, I'd like to share something with you that came in by email.
Otrzymałam maila od Karla, który napisał z Wisconsin i stwierdził, uciekałem od życiowych trudności, odkąd poszedłem do 9 klasy.
Carl writes in from Wisconsin and says, from the time I was in the 9th grade, I was running from life's difficulties.
Dzieciaki przezywały mnie, bo byłem mały.
Kids picked on me at school because I was small. My grandpa had given me my first drink at the age of 9, so I quickly fell into addiction and landed in prison for 7 months.
Mój dziadek dał mi się napić alkoholu, kiedy miałem 9 lat. Szybko wpadłem w nałóg i wylądowałem w więzieniu na 7 miesięcy. Lata później zobaczyłem Joyce, która przemawiała na konferencji i od tego czasu zacząłem oglądać jej program.
Years later, I saw Joyce speak at a conference and have listened to her program ever since. I have learned how amazing a Christian life is when you walk in the fruit of the Spirit and study the Word of God as a way of life.
Zrozumiałem, jak wspaniałe jest życie chrześcijanina, który żyje owocami ducha i zgłębia Boże Słowo niczym życiowy przewodnik.
And I'm emphasizing that, studying the Word of God as a way of life.
I właśnie to podkreślam, zgłębiaj Słowo Boże jak przewodnik po życiu.
You know, to renew your mind is to forget your past and put your spiritual eyes on and begin to start walking in the Word of God.
Wiesz, odnowić umysł oznacza puścić w niepamięć przeszłość i zacząć używać duchowych oczu i chodzić w Słowie Bożym.
Dziękujemy za obejrzenie programu Codzienna Radość Życia z Joyce Meyer. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o naszej pracy i służbie oraz zamówić bezpłatne materiały, zapraszamy na naszą stronę internetową www.joycemeyer.org.pl.